Ok, witajcie. To jest radio Kenwood KDC-130Y, które będziemy montować w samochodzie. Unboxing już mieliście okazję zobaczyć, jest na kanale, a teraz zabieramy się za jego instalację. Po pierwsze, wyciągamy wszystkie elementy, to znaczy ramkę, zaślepkę, ściągamy panel z radia. Radio ma wyglądać w takiej postaci. Oczywiście instrukcja musi być. Jeżeli ktoś ją przeczytał, to już nie musi jej używać, bo pewnie już wie, jak wyciągnąć. Oczywiście kluczyki, które były w zestawie, też weźmy sobie na wszelki wypadek. One są przydatne przy wyciąganiu radia. Nie planuję go po wsadzeniu już wyciągać, ale jeżeli coś nie tak włożymy, możemy sobie za pomocą nich radio z półkieszeni wyciągnąć. Radio jeszcze ma nałożoną na siebie półkieszeń. Trzeba ją ściągnąć. Wystarczy wysunąć i ją zamontować jako pierwszą. Jak tak było odwrotnie, to tak o. Tak trzeba ją zamontować w samochodzie. Radio możemy w tym momencie sobie odłożyć na bok. Nie będzie nam teraz potrzebne. Ja tutaj w samochodzie to jest Opel Astra G2 98 rocznik. Tu jest radio wyciągnięte, już leży sobie gdzieś tam na podłodze. Philips CR400. Tu jest taka ramka, w której już są wszystkie wyjścia wyprowadzone. Trzeba ją zdemontować, żeby móc potem ramkę naszą zamontować w tej wnęce. Jak ją zdemontować? Tutaj po bokach jest jedna śruba Torx, chyba ósemka lub dziesiątka. I z drugiej strony jest druga, jak widzicie tutaj. Wystarczy je zdemontować te śrubki i wtedy będziemy mogli wysunąć tą ramkę i zostaną nam tam z tyłu przewody. Zaraz Wam pokażę, tylko odkręcę te dwie śrubki, tak żebyście mogli zobaczyć, co tam będzie. Poczekajcie chwilę, odkręcę te dwa torksy z dwóch stron. Zapomniałem jeszcze dodać, oprócz tych dwóch śrubek, które są tu, trzeba odkręcić tą ostatnią śrubkę na samym końcu, tam widzicie w środku. Jeżeli nie odkręcimy, to tej ramki po prostu nie możemy wyciągnąć. Oczywiście, gdy będziemy ją wyciągać, tamte wszystkie złącza ISO będą wychodziły razem z tą ramką, chyba że wsadzimy paluchy i te trzy po prawej stronie odegniemy do środka i wtedy możemy wepchnąć, że tak powiem, te złącza tam. Ale zostawmy tak jak jest, odkręćmy jeszcze tą trzecią śrubkę i wyciągniemy ramkę. Ok, demontaż już powinien przebiegać pomyślnie. Warto zgiąć od góry i w dół te elementy. Wtedy tutaj zmniejszy się odległość i żadne zaczepy nie będą trzymać. Zobaczcie.
To jest nasza ramka montażowa starego radia. Róbmy to delikatnie wyciągając, ze względu na to, że są tam przewody, które moglibyśmy jakieś urwać, a tego zapewne byśmy nie chcieli. Tu są nasze złącza. Zobaczmy, jak to jest. Tam są nasze wszystkie przewody. Tak więc musimy teraz tutaj te kostki nacisnąć, te prawe elementy i wysunąć z tej ramki montażowej, która tutaj jest, i zajmiemy się montażem półramki z naszego radia. Ok, ramka została już uwolniona. Sobie leży gdzieś tam. Tu mamy przewód antenowy, a tutaj mamy złącze. Te dwa to jest ISO, które podłączamy do naszego radia. To złącze tutaj to jest od podświetlenia oraz funkcji tych 6 guzików w kierownicy oraz dolnej części wyświetlacza, aby wyświetlać dane, czyli external display tu jest oraz remote control. Te złącza wykorzystywane są przez radia, które je wykorzystują, czyli te oryginalne, które było, no albo inne modele, które można podpiąć do tego samochodu, żeby wyświetlały tutaj u góry informacje i działały guziki kontroli poprzez kierownicę. Mnie akurat one nie interesują, więc te górne po prostu nie będzie podłączane. Zobaczcie teraz tak. Razem z radiem dostajemy ten tutaj zestaw. To podpinamy oczywiście do radia tą małą wtyczkę z tyłu, a te dwie podpinamy po prostu tutaj, o, w ten sposób. Przepraszam. Jeżeli one zostaną podpięte do końca, tu do radia, to już możemy testować, sprawdzać radio. Aczkolwiek chyba nie ma co testować. Wystarczy po prostu wszystko podpiąć porządnie i zająć się półramką montażową, żeby ją tu wcisnąć. Mówimy o tej półramce. Ona ma być wpięta dokładnie w ten sposób, czyli tymi odgięciami tutaj. Tak, o, tak ją wsuwamy. Zaraz tego dokonam, tylko już przyłączę tutaj te wtyczki ze sobą, żeby mi tu coś odstawało, żeby mi te kable gdzieś tam z tyłu nie poleciały i zajść trzeba będzie grzebać i się brudzić niepotrzebnie. Ok, montujemy radio. Drobna korekta z mojej strony. Ramkę wkładamy w ten sposób. Nie w ten sposób, jak wcześniej pokazałem. To była pomyłka. Ramkę wkładamy oczywiście z tej strony, dlatego że tutaj są wszystkie te takie kanty, czy jakby to nazwać, rękawy, które idealnie będą pasować nam w te zagłębienia, które mamy tutaj. Czyli przekładamy sobie ramkę.
Wkładamy ją do tej dziury, jaką mamy oryginalnie. Zaraz Wam pokażę, poczekajcie. Ok, ramka została już tam wsadzona w te otwory, wystarczy ją dosunąć. Te wszystkie zatrzaski, które są dookoła, one nam dopasują się do naszej ramki, w tym wypadku tej drewnianej. Wsuwamy ją po prostu do końca, aż usłyszymy klik charakterystyczny. O, tu już weszło. Klikło. Jeszcze u góry. Zaraz zobaczymy, czy wszędzie weszło. Ok. I tu naszym zadaniem jest teraz te metalowe takie zaczepki, które tutaj są, lekko odgiąć do wnętrza za tym kantem drewnianym, który tu jest. Chodzi o to, żeby nie można było wysunąć tej ramki stąd. Widzicie? Teraz idzie wysunąć. Chodzi o to, żeby nie można było, czyli powyginajmy te kanty. To oczywiście zabezpieczy nasze radio przed kradzieżą. Wszystko byłoby fajnie, ale znowu o czymś zapomniałem. No, pierwszy raz montuję w tym aucie radio, więc wybaczcie, ale już oczywiście powracam. Tutaj odkręcaliśmy z boków te dwie śrubki takie. I teraz trzeba je z powrotem wkręcić, ponieważ one są od tego, żeby trzymać tą ramkę drewnianą z konstrukcją samochodów. Więc teraz z powrotem je tutaj wkręcamy. I dopiero wtedy montujemy naszą ramkę i odginamy te elementy, żeby trzymała się stabilnie w ramie drewnianej. Zaraz Wam pokażę. Najpierw zakręcę te dwie śrubki na miejsce wstawię. Ok, czas na instalację radia. Kostka z tyłu została już podpięta. Kabel antenowy z wtyczką został wpięty. Tak więc już wsuwamy radio w półkieszeń, która jest już zamontowana. Powinno kliknąć.
Jeszcze nic nie kliknęło, chociaż powinno coś tam. Zaraz zobaczymy. Nie, niestety nic tu nie klika, a powinno. Tak więc wyciągnę radio jeszcze raz i sprawdzę zaczepy, czy na pewno są dobrze odgięte, żeby wskoczyły na swoje miejsce. Ok, za drugim razem już radio normalnie weszło. Takie kliknięcia było słychać po lewej i po prawej stronie. Ważne, że radio musi dojść równolegle z ramką ten plastik. Jeżeli dojdzie równolegle, to w tym momencie już usłyszymy taki klik z tej i z tej strony.